Siemaneczko, trzydziestego grudnia, kolejny wypad do lasu. Już chyba ostatni w tym roku. Dochodzę do takiego babrzyska. Rozglądam się, czy czasem coś tutaj nie leży. No ale to przykuło moją uwagę. Coś tutaj jest. Jakiś zrzucik. Szpicak. Szpicak młodego jelenia. Takiego zrzuta jeszcze nie znalazłem. Tego umyjemy. Proszę. Ładna. Ładna sztuka. Ładny dzień będzie dzisiaj na pewno. Pozdrawiam.